Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mega Man siedem. Nasz wybór Robotmasterów został dosyć zawężony. Mamy tylko jeden wybór, czyli Junkman. Robot, który początkowo był stworzony do zbierania części, które mogą być ponownie wykorzystane. Dobra strona – ekonomista. Słaba strona – zbyt dużo pasji. Lubi śmieciowe jedzenie i nie lubi surowych śmieci. Cokolwiek to znaczy. Pomimo że w tej grze na samym początku możemy wybrać tylko czterech Robotmasterów, to jednak jeśli ktoś jest bardzo temu przeciwny, że koniecznie musi być osiem, nie ma tak, że pierwsza połówka jest narzucona. Na przykład ktoś by chciał najpierw te pozostałe cztery, a potem te pierwsze. To i tak jest w tej grze taka możliwość. Jest taki kod, który można wpisać na ekranie wpisywania hasła, który pozwala na odblokowanie wszystkich ośmiu Robotmasterów. I oczywiście w praktycznie każdej grze jest praktycznie obowiązkowe, żeby był jakiś moment, w którym jedziemy windą. No, w zdecydowanej większości gier chyba to jest, że jeśli tylko gra pozwala na to, żeby winda była, no to winda jest. No, nie rozumiem do końca tej tradycji, zwłaszcza że windy często się sprowadzają do po prostu czekania, tak na przykład w tym wypadku. Nie wiem, tyle gier ma windy, no. Aż mnie to dziwi. Czemu akurat windy? Jeśli mamy poziom Freezemera, to możemy zestrzelić tą płynącą lawę i wtedy odblokuje się nam ukryta ścieżka. Tylko ten moment jest dosyć wredny, jeśli chodzi o znajdźki. Tutaj, zaraz za tym drugim lawospadem, mamy ostatnią literkę S. I teraz zupełnie specjalnie i z premedytacją popełnię samobójstwo. Po prostu po zebraniu tej literki ona już nam zostanie, nawet jeśli zginiemy, podczas gdy ja chciałbym iść górną ścieżką, a nie dolną. Za zdobycie wszystkich czterech literek Crash dostajemy świetne ulepszenie, czyli połączenie obu adapterów z Mega Man sześć w jednym. Nie dość, że po naładowaniu strzału strzelamy mocniej, to jeszcze do tego możemy trochę latać. Co prawda jest to tylko taki trochę bardziej podwójny skok niż latanie, ale i tak znacznie to ułatwia. Nie dość, że możemy wyżej polecieć i to bez upierdliwego przełączenia się na Rush Coila, to jeszcze właśnie ten mocniejszy atak. Naprawdę świetna znajdźka. Wcześniej gra dała nam wskazówkę, że możemy użyć prądu, żeby zasilić jakieś urządzenia elektryczne. I jedno z nich mamy tutaj. Przełączając się na Thunderbolt i strzelając w to coś, zaczynają się poruszać te platformy u góry, co później nam odblokuje pewną ścieżkę.
I nowy sekret. Co prawda trochę to utrudni platformowanie u góry, dlatego że normalnie to ta platforma byłaby nieruchoma, można byłoby tutaj bezpośrednio przeskoczyć z drabiny, ale to nie jest trudne. Mamy ulepszenie w postaci latania, więc te platformy nam wcale nie są potrzebne. Chociaż w sumie też można sobie po prostu stanąć i czekać, aż <laughs> pojedzie do góry. Jak komu wygodnie. Tylko oczywiście w pewnym momencie trzeba zeskoczyć z tej platformy, no bo raczej nie chcemy, żeby nas zgniotło. W końcu mamy zbyt słaby hełm, żeby wytrzymać takie zgnioty. Tam po lewej znajduje się znakomite usprawnienie. I też to jest kolejne usprawnienie związane z Rushem, czyli Rush Jet, powracająca z poprzednich części umiejętność pozwalająca zmienić naszego robopsa w deskolotkę i latania na nim. W ogóle Mega Man siedem jest moim zdaniem najlepszy z całej serii, jeśli chodzi o usprawnienia dla Rusha. Naprawdę, nie dość, że są adaptery, są te jego transformacje, no po prostu jest wszystko, co chcemy, no. Czego chcieć więcej? No nie ma Rush Submarine, ale to też e, zbyt idealnie było. Po zasileniu tych magnesów możemy się po prostu przykleić do nich i nie przejmować tym, że pod nami znajduje się bezdenna przepaść. Pomimo że stopy wiszą w powietrzu, to i tak można się cały czas trochę przesuwać na lewo lub prawo, przez co można się przesunąć z jednego magnesu na drugi. No i oczywiście trzeba uważać też na roboty, które siedzą w tych śmietnikach. Trochę ta transformacja jest upierdliwa ze względu na tą animację, bo ona, no cóż, trochę trwa, to nie jest takie natychmiastowe przełączenie, chociaż wydaje mi się, że i tak jest nieco lepiej niż w Mega Manie sześć, gdzie był taki jakby ekran ładowania. Tutaj macie pokaz, co Rush Jet potrafi robić. Jak można zupełnie strywializować tą sekcję, po prostu sobie przelatując nad nią. No cóż, to jest jeden z tych atutów, które po prostu lubię w Megamanach, że można, używając odpowiednich kombinacji znajdziek, odpowiedniej kombinacji broni, odpowiednich kombinacji kolejności pokonywanych przeciwników, naprawdę wiele rzeczy ominąć, po prostu wykazać się kreatywnością, a nie tylko umiejętnością omijania wszystkiego. Dobra, czas zutylizować śmieci, najlepiej używając prądu. W sumie to bardzo mi się marzy takie urządzenie, co by samo wywalało śmieci. Nie trzeba byłoby wynosić do kosza, tylko pyk, to urządzonko samo by wynosiło. No, to by było dobre. No dobra, bossa mamy. Na nim się skupmy. Strategia na Jackmana jest bardzo prosta. Strzelamy w niego, wtedy on będzie nad nami przeskakiwał i zrzucał śmieci na naszą głowę. Wtedy wystarczy się po prostu poruszać. Zawsze ląduje tak samo, raz po lewej, raz po prawej, raz po lewej, raz po prawej. I tyle. Bardzo prosty Robotmaster. Ta gra, oprócz poziomu początkowego, co w sumie było nietypowe dla klasycznych Megamanów, wprowadza jeszcze środkowy poziom, czyli po pokonaniu czterech Robotmasterów mamy poziom, który jest nawrócony, że musimy przejść go właśnie teraz.
Witaj w domu, Megamanie. Doktorze Light, co pan myśli o Basie? Jego działania nie sprawiają wrażenia zagrożenia. Wydaje mi się, żeby był naszym wrogiem. A co to? Wily atakuje Muzeum Robotów! Musisz natychmiast ruszać, Megamanie! Nie sprawiają on zagrożenia. Ta! Pierwsze co zrobił, to próbował mnie odstrzelić. To nie jest zagrożenie? Bez żadnego dzień dobry, tylko od razu próbował strzelać, no. No dobra, chociaż określenie tego poziomu jako cały poziom jest trochę naciągane. Bo przede wszystkim to jest nostalgia tych robotmasterów, które były we wcześniejszych grach. A tak naprawdę to tutaj po prostu jest jeden dodatkowy boss. No oczywiste, że Wily akurat ukradłby Gutsmana. Jego ulubionego robota, a nie żadnego <laughs> innego. To było do przewidzenia. Ech, ta logika Wily'ego. Włam się do muzeum, ukradnij starego, niedziałającego prawdopodobnie robota, bo dlatego pewnie jest muzeum, a zamiast tego daj nówkę nieśmiganą, która jeszcze dodatkowo działa, kiedy mu się łeb odstrzeli. Jego słabością, a właściwie słabością jego głowy są bąbelki. Tylko żeby ten łeb był w stanie bardzo podatnym na obrażenia, to wtedy należy go zestrzelić naładowanym strzałem. Wtedy ten łeb lata po całym ekranie, a potem jak już się uspokoi, można go zestrzelić. Dlatego ciągle się będę przełączał pomiędzy Megabusterem, żeby mu zestrzelić łeb, oraz pomiędzy bąbelkami, żeby już ten zestrzelony łeb dostrzelić. Chociaż w sumie z drugiej strony Mega Man trzy miał coś w stylu środkowego poziomu. Co prawda to było przed zamkami, ale coś podobnego było. Ale to nie było po czterech Robotmasterach. Megamanie, wydarzyła się tragedia! Wily i jego łoboty szarżują przez miasto. Ruszaj!
No i teraz mamy drugi zestaw czterech Robotmasterów. I ten, który będzie moją pierwszą ofiarą z tej dodatkowej porcji robotów, jest Turboman, który sekretnie jest <laughs> chyba Transformerem. No bo transformuje się pomiędzy samochodem a robotem. Ciekawe, czy inspiracja była z tego, czy po prostu wpadli na pomysł samochodowy Robotmaster. <laughs> Ale jego broń już jest ognista, ale do tego przejdziemy później. Sam poziom się zaczyna od pościgu. Musimy szybko uciekać, chociaż też może pomóc zestrzelenie kierowcy, który jest słabym punktem tego pojazdu. Na całe szczęście tylko kilka strzałów i już po nim. Chociaż nie jestem pewien, czy w ogóle trzeba do niego strzelać, nie mam stuprocentowej pewności, ale ja tam wolę go zestrzelić. Podoba mi się, kiedy w grach przeciwnicy są dopasowani do poziomów. Na przykład ci przeciwnicy słupki idealnie pasują do tego poziomu, no bo w końcu słupki też są związane w pewien sposób z motoryzacją. A już szczególnie z robieniem prawa jazdy, w wykonywaniu manewrów na placu. No chociaż też wiadomo, czasami się spotka słupki na drodze, ale chyba więcej kontaktów z słupkami miałem, kiedy jeszcze nie miałem prawka, niż kiedy już je miałem. Tutaj trzeba uważać, bo kolce potrafią się trochę zlewać z otoczeniem. Na przykład ta przepaść, na którą teraz przeskoczyłem, jest przepaścią. Widać tam kolce, tylko tak trochę słabo widać, bo też są czarne. Te wszystkie opony naokoło też są czarne i mogą wyglądać dosyć podobnie. Trochę mi paleta na tym poziomie właśnie przez to nie pasuje. Wydaje mi się, że kolce i inne elementy, które stanowią zagrożenie, powinny być nieco bardziej wyeksponowane. Do tego jeszcze tutaj platformy są ciemnymi oponami, tło jest ciemne, więc w ogóle jest słaby kontrast na tym poziomie. Niektóre rzeczy dobrze widać, jak na przykład te żółte ściany, te światła tutaj, co się świecą. To naprawdę dobrze widać. Tylko czarne platformy na czarnym tle i pomiędzy tymi platformami czarne kolce, to tak trzeba się uważnie przyglądać. Teraz muszę zestrzelić tego przeciwnika, dlatego mi przeszkadza, żeby dostać się na tamtą platformę, na której jest ukryty sekret, który jest dostępny tylko wtedy, jeśli raz go wykopię. Można też go kupić ze sklepiku, no ale to też nie to samo, jak trzeba te śrubki wydawać. Moja natura cebulaka mówi mi, że lepiej za darmo niż jak płacić. <laughs> Czy jest w tej grze jakaś wskazówka, która mówi, że tutaj należy kopać Rushem? Nie, nie ma. Zwłaszcza, że ta znajdźka jest bardzo użyteczna. Mianowicie teraz, po transformacji używając adaptera, to znaczy super adaptera, chyba to tak się nazywa, S-adapter, chyba to jest od super. No nieważne, teraz nasza pięść jest w stanie namierzać przeciwników, przez co możemy strzelać z bezpiecznego miejsca. Na przykład tutaj mogę być trochę wyżej, trochę niżej, a i tak trafię. Tylko oczywiście wiadomo, żeby walnąć z tej pięści, należy naładować. A tutaj po prawej mamy sekret, czyli kolejne spotkanie z Protomanem.
Megamanie, zebrałeś płytki obwodów R, U, S i H? Domyśl się. Świetnie, ale pamiętaj, że super pancerz Megamena jest zbyt ciężki, by się ślizgać. Powodzenia, Megamanie. Spotkamy się ponownie, jeśli przetrwasz. Ech, dobra, wiem, że to była jedna wielka strata czasu, ale było to konieczne. Trzeba po prostu obskoczyć wszystkie możliwe spotkania z Protomanem. Do pewnego momentu. Później zobaczycie, o co mi chodzi. A ta sekcja jest upierdliwa moim zdaniem. Że trzeba czekać, aż płomienie odpowiednio się ustawią, żeby można było przejść dalej. Na całe szczęście te palniki informują, kiedy będą się palić, dlatego po prostu mrugają. Do tego jeszcze mają odliczanie, jedne odliczają szybciej, inne wolniej, więc wiadomo, kiedy będą ziać ogniem. Chyba można je zamrozić, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Ale po co zamrażać, skoro to by się wiązało z tym, że muszę jeszcze dłużej czekać. A tutaj chyba mamy nawiązanie do Quickmana. Musimy się szybko spieszyć, zanim te płomienie nas uszkodzą, ale z tego, co się orientuję, to mogą nas tylko uszkodzić, a nie zabić w miejscu, tak jak lasery Quickmana. Też sam układ tych płomieni nie jest aż taki bezlitosny i bolesny jak te lasery. Tamte lasery to po prostu tragedia, bez zatrzymywania czasu to... Ech, strasznie ciężko. A teraz mamy minibossa, czyli samochód, którym jedziemy, który ma oczy i te oczy są jego słabym punktem. Jest w stanie wytrzymać naprawdę dużo obrażeń, ale to, że tak wolno idzie, to jest moja wina, bo podczas nagrywania zapomniałem o jego słabości, którą jest prąd. Mm, no cóż. Skleroza nie boli, tylko zdarza się o niej zapomnieć. Ale nawet bez słabości nie jest to trudny przeciwnik. Przede wszystkim należy uważać na te latające roboty, które też nie są jakieś szczególnie trudne do ominięcia. Najlepiej strzelać do tego na samym dole, potem się prześliznąć i jakoś idzie. Przeskakiwanie między nimi też nie jest problematyczne. Chyba najgorzej, kiedy się ustawią dwa roboty zaraz obok siebie, na samym dole i nieco wyżej. Wtedy jeden się zestrzeli, drugi zostaje. Nie do końca wiadomo, który zostaje. A jeśli ten górny, no to wtedy może być trochę ciasno z prześlizgnięciem się. Ale to też jest dobry moment do tego, żeby się zregenerować, uzupełnić zdrowie i amunicję, bo zaraz po tym minibossie jest komnata Turbomana. Trzeba jeszcze przejść się kawałek. Tutaj na szczęście gra daje paru przeciwników do tego, żeby można było sobie jeszcze pofarmić życia i amunicję, a zaraz potem Turboman. Podobnie jak w przypadku Megamana trzy są tutaj dwa cykle robotów, więc jest to Robotmaster, którego wyeliminuję używając Megabustera.
Słabością Turbomana jest broń Fatemana, który jest moim ostatnim Robotmasterem na liście, więc <laughs> no cóż, jestem skazany na zestrzelenie go w tradycyjny sposób, używając starych, dobrych cytryn. Kiedy podskakuje i rzuca tymi ognistymi kulkami, to jego strategia jest dosyć skomplikowana, to przyznam. Trzeba zrobić szybko unik pod kółkiem, potem szybko do ściany. No, żeby się zorientować, no to czasem, no cóż, trzeba parę razy oberwać, żeby się zorientować, co tutaj trzeba zrobić. Dobra, szybko ślizg, do ściany i jakoś idzie. A jak się bawi w Transformera i przejeżdża po podłodze, wystarczy po prostu przeskoczyć nad nim. Ten atak jest bardzo dobrze zasygnalizowany, więc to nie jest trudne. Jak już wiemy, co z nim robić, nie jest to trudny Robot Master, tylko właśnie zorientowanie się, co akurat te ogniste kółko robi. Nie jest to zbyt oczywista strategia. A, i jeszcze zapomniałem profil. Turboman, bojowy robot zmodyfikowany z samochodu. Ma zainstalowane najlepsze samochodowe stereo. Mocna strona szybko biega. Słaba strona mały przebieg. To chyba plus. Lubi proste drogi i nie lubi Burstmana. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Mega Man siedem.